Cześć, witajcie, jestem Ven, a to jest mój pierwszy audiolog na moim kanale nowym. Tak, wiem, że to jest pierwszy mój filmik, ale chciałbym powiedzieć tak krótko o zaczęciu mojej działalności na YouTubie, nazywanej też YouHejcie. To tak, na początku będę chciał nakręcać filmików z kilku gier i zobaczymy, czy będę miał chociaż jakiegoś widza. No pewnie nie, ale mniejsza z tym, nie zwracajmy na to uwagi, bo nie lecę na kasę, nie ma nic takiego. I tak zanim partnera bym dostał, to milion lat by minęło. No to nie patrzmy na to. Na pewno będę chciał zrobić serię Escape'a. Zwykłego, znaczy no mówię o Minecrafcie na początku. Zwykłego Minecrafta, później Diablo 3 Let's Playa. I jeszcze myślałem nad League of Legends. Będą to odcinki, będą tak się pojawiać jeden na dzień, może na 2 dni. Zobaczę, jak będę się wyrabiał, bo jest szkoła i wszystko i w ogóle. No i to chyba wszystko, co mam dzisiaj wam do powiedzenia. To był taki krótki filmik, nawet nie wiem, czy ma minutę, ale chodziło mi, żeby wam powiedzieć, jak będzie mój kanał działać. Na pewno jeszcze będzie takich więcej filmików, gdzie będę chciał jeszcze więcej wam powiedzieć, takich więcej rzeczy. No to chyba to by było na tyle. Cześć.